Witam Państwa bardzo serdecznie, Ewa Kotlewska. Zapraszam na prognozę pogody na ostatni piątek miesiąca marca. dwudziestego siódmego marca Polska znajdzie się w zasięgu frontów atmosferycznych związanych z niżem znad Chorwacji. Początkowo, za wyjątkiem krańców wschodnich, ma być pochmurno i mokro, ale pod wieczór na zachodzie Polski niebo się wypogodzi, a strefa dość intensywnych opadów deszczu będzie przemieszczała się w kierunku wschodnim. Późnym popołudniem wzdłuż linii Wisły możliwe, że zagrzmi. Ciśnienie atmosferyczne będzie rosnąć. W południe na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale. Wschodnia część Polski pozostanie w zasięgu ciepłego powietrza napływającego do nas z południa kontynentu, a nad pozostałą część Polski będzie napływało chłodniejsze powietrze atlantyckie. Najchłodniej ma być w Gdańsku osiem stopni, w centrum dziesięć w Łodzi, ale w Warszawie już dziewiętnaście, a najwyższa temperatura to dwadzieścia stopni i tyle ma być w Lublinie. Warunki biometeo w całym kraju będą niekorzystne, a wiać ma słabo i umiarkowanie. To tyle o pogodzie, dziękuję, do zobaczenia.